Witam Państwa serdecznie wszystkich na live'ie w dniu 9 luty 2026. Wszystkich serdecznie pozdrawiam i dla wszystkich, którzy obchodzą imieniny, urodziny lub inne święto swoje, te moje kwiatki tak by przekazuję, bo inaczej nie mogę i życzę wszystkiego najlepszego, tak od serca, radości, miłości, zadowolenia, dużo pieniążków, najwięcej zdrowia, miłości od ludzi i satysfakcji i dojścia do celu. Wszystkiego najlepszego wszystkim studentom i wszystkim, którzy startują w to życie, którzy mają te imieniny, urodziny. Wszystkiego najlepszego, 100 lat. I proszę Państwa, pozdrawiam wszystkich ludzi w kraju i za granicą, jak już powiedziałam, w Ameryce, w Kanadzie, w New Jersey, w Brazylii, w Argentynie, we wszystkich stronach świata, panią Helenę na Florydzie, wiele innych osób. Pozdrawiam również prezydenta Trumpa i jego rodzinę. Wszystkich serdecznie przesyłam pozdrowienia. Dzisiaj będę omawiać o złotym zielu, bo tak to można ją nazwać, zastosowanie tego ziela, złote zioło. W sumie to ta książeczka Złote zioła na wagę złota, polecana przeze mnie. Jak ktoś chce kupić, to proszę dzwonić do mnie. Tam numer jest 884 959 320. I tutaj mówię o nawłoci. Nawłoć jakie ma właściwości? Działa ściągająco, przeciwzapalnie, działa moczopędnie, uszczelnia naczynka krwionośne, posiada właściwości przeciwzakrzepowe, bo rozrzedza lekutko krew. Wtedy jak ktoś ma taką lepką krew, gdzie może się robić zakrzep, udar, to czy jakieś zapalenie w łokciu, w barku, to może sobie parzyć herbatkę, płaska łyżeczka samego kwiatu, tak ściągnąć, proszę Państwa, zaparzyć i wypijać jedną filiżaneczkę, czyli pół do południa, pół po południu. I odwarem można przemywać zmiany skórne, na przykład trądzik, drobne rany, podrażnienia miejsca, odkaża, ściąga, zmniejsza krwawienie i przyspiesza gojenie. Wywar Można moczyć w tym nogi czy przemywać, tak jak mówię, działa przeciwzapalnie i przeciwbakteryjnie. Po prostu to jest, stosujemy wywar bez alkoholu. A jeżeli stosujemy na alkoholu zrobiony, wymacerowany lek, to działa automatycznie silnie na przykład na bóle, różnego rodzaju bóle, czy to są bóle skolioza, gdzieś tam boli, posmarować w tych miejscach, gdzie boli, czy to jest garb wdowi, czy to jest ramiona, czy to są łokcie, czy łokieć tenisisty. No oczywiście przyspiesza gojenie i przeciwbakteryjnie, i przeciwzapalnie. Możemy używać do skóry łojotokowatej, możemy przemywać młodzieńczy trądzik, jak jest na twarzy, gdziekolwiek. Zapalenie mieszków woskowatych, różowaty trądzik to jest dość długo się utrzymuje. Schorzenia nerek, dróg moczowych to przede wszystkim, aby ktoś nie doniósł moczu do ubikacji, nietrzymanie moczu lub popuszczanie kolce nerkowej i przy nieżytych przewodu pokarmowego dolegliwościach stawowych. Bardzo jest ważne. Ale dolegliwości stawowe, moi słodcy ludzie, każdy z Was, jak już ma ten wiek, co ja, może sobie odszukać i zobaczy, że jak ma przepisany jakiś lek od lekarza na nadciśnienie tętnicze, a on ma różne amlodypiny i inne związki, już to powtarzałam, gdzie ktoś się mnie pyta o amlodypiny, no to przeczytaj sobie skutki uboczne. One robią taką blokadę w kostkach i te kostki stają się spuchnięte, jak się budzisz, palce nad palcami czy ogólnie. Proszę Państwa, jak zastosować kwiat nawłoci świeży lub suszony? Ja Wam powiem, do zaparzania on tylko jest, czy świeży, czy suszony. Pijemy zawsze <clears throat> przy tych dolegliwościach, chorobach, które mówiłam, 3,5 tygodnia, nie dłużej, potem profilaktycznie bierzemy małą łyżeczkę kwiecia nawłoci i zalewamy wrzątkiem, czyli tym, co na kawę wrzątkiem, szklanka wrzątku musi być, do pełna. Poczekamy, szklankę dzielimy na dwie małe filiżaneczki i potem, proszę Państwa, pijemy rano i wieczorem przez cały dzień lub jak kto woli, jak kto nie próbował jeszcze nigdy, to nie małymi łykami, jak kto woli, proszę Państwa. Jest to, jeżeli ktoś ma kolkę nerkową, to jest okropne, to przy tej kolce nerkowej bardzo, bardzo wspomaga. Jeżeli ktoś ma piasek w przewodzie moczowym, czy ogólnie też bardzo, bardzo pomaga. Oczywiście, że jest moczopędna, też filtruje przez nerki, czyli czyści te nerki, ale Nie ma skutków ubocznych. Skutki uboczne jedynie, jeżeli ktoś by był uczulony na zapach tego kwiatu, na kobiety ciężarne nie mogą pić i karmiące piersią. Poza tym wszyscy, kogo to dopada taka choroba, o której ja mówiłam, wszyscy piją nawłoć. Nie chciało mi się przynosić nawłoci, pokażę Wam na tej książeczce. Jest prawie 120 gatunków nawłoci, proszę Państwa. Ale między innymi jest jedno takie podobne jak nawłoć, których robią, gdzieś tam do leków dodają, ale to nam tego nie wolno, bo wywołuje halucynacje. To jest, pachnie jak nawłoć intensywnie. Na jednej łodyżce nie ma takich tych gałęzi, tylko ma takie malutkie do góry poustawiane, żółte, po prostu jak storczyk, nico, te kwiatuszki żółte. Bo tutaj mamy łodygę na nawłoci wysoką, ma liście takie podłużne, ale gałązka jedna tak, druga tak, kanadyjska i taka. Oczywiście, że kanadyjska to jest ziele, <clears throat> można by powiedzieć, <clears throat> inwazyjne. W jaki sposób? Że się wszędzie rozsiewa całe pola, nie w sposób do leczenia siebie, czy ktoś po prostu tylko inwazyjne, bo się sama siejka, można powiedzieć, od korzenia się sieje. Sadzi, czy sieje, czy jak to, nie wiem, sama od korzenia rośnie, tak jak maliny, po prostu polana, czy inne, które rosną od korzenia. No to, czyli mamy tą złotą, naprawdę cudowną nawłoć, o której nie mówicie. Witam serdecznie Panią Danusię i pozdrawiam. <clears throat> Współczesna medycyna potwierdziła szerokie działanie lecznicze preparatów z orzecha włoskiego. Tak? To Wam przypominam, dlatego że jak macie narobione, nie trzymajcie tego, tylko pijemy przez cały tydzień w lutym, przez cały tydzień w marcu, w kwietniu będziecie na pewno wiedzieć, że Was nic nie będzie bolało, bo się odrobaczycie. Czyli pasożyty, które znajdują się, są poprzylepiane przez zimę gdzieś tam do ścianek, to tu boli, tam boli, to tu cię zaboli, to wstajesz, to w ramieniu, to w łokciu, to głowa, to kark, to noga, bo tak ludzie zgłaszają, to to, to tamto, to czyli orzech to zabija te gronkowce, inne paciorkowce, proszę Państwa, bakterie doru brzusznego, czerwonki tak dawniej i innych podobnych, opornych na te szczepy, działa ściągająco na błony śluzowe i wiele innych Przyswaja trawienie, przyswaja pokarmów, obniża ciśnienie, poziom cholesterolu i krwi. Więc takie zrobione wyciągi z orzecha, jak zrobiliście, czy napar dla dzieci, suszonych liści dla dorosłych też, tylko dzieci pół listeczka od trzeciego roku życia można już im podawać. Natomiast musimy wiedzieć, że tak jak ja mówię, pijemy, to jest leczniczo, bo też orzech posiada witaminę K. Więc tutaj nie, że weźmiemy orzecha, se nalejemy i wypijemy, bo to nie jest zrobiony orzech taki niesłodki do picia, tylko do leczenia. To trzeba dużo orzechów, o tym Wam już mówiłam, ale skoro macie zrobiony, a napar z suszonych liści lub nalewka stosuje się przy nieżytych przewodu pokarmowego, biegunce bakteryjnej, czyli tak u dzieci, jak i u dorosłych, z pewnością zatrzyma. Proszę Państwa, co nawilża, bo Państwo pytali, organizm. Oczywiście jak ktoś lubi gruszki, nawet cukier, jak ktoś ma wysoki, to może połowę gruszki dużej zjeść lub wyciągnąć sobie sok z kwaśnym jabłkiem, coś takiego i nie musisz tego naraz wypić, żeby było takie mocne uderzenie tej witaminy, tylko wypijać na 2-3 razy, jak jest pół szklanki, ale dostarczysz tych witamin, które w sobie. Warzywa można, są niskokaloryczne, czy marchewka, czy burak, jest to bardzo ważne. A w tym okresie od stycznia do, proszę Państwa, do wiosny, czyli liczmy do kwietnia, nie, popijamy tak. Jeżeli ktoś ma kwas z kapusty kiszonej i on pachnie, czy z cebulką, czy z marchewką, proszę zawsze sobie wypić, jak jest nadkwasota, refluks, cokolwiek, bo to nawet leczy żołądek i na jelito drażliwe, na te pasożyty. Setkę, czekajcie, ja tutaj gdzieś miałam takie, o, wam pokażę. To jest setka, taki kieliszek, nie? I ja przedtem tu miałam sok. I proszę Państwa, nalewamy tak potąd, nie musimy po te i wypijamy, tak jak już powiedziałam. I nic się nie dzieje, tylko z korzyścią dla człowieka, tak jak już powiedziałam, dla każdego innego. Więc <clears throat> tak jak już omawiałam o tej nawłoci, bo niektórzy zapomnieli, niektórzy mają może zrobione i trzymają, a niektórzy boli cieśń nadgarstkowa, niektórym cierpną palce, niektórzy tu boli, niektórzy mają rany, takie plamy różne tutaj po rękach owrzodziałe lub pęka im. Na takie coś to mogę maść komuś zrobić, bo jeden gość miał prawie przez 5 lat, dopiero się zgłosił niedawno, pytał co na to i dopiero wyleczyło go to. Przez 5 lat nie pomogły maści, no mecena w tym, tamto lekarze przepisywali. Jednakże też trzeba unikać kontaktu z cynkiem, metalowymi rzeczami, trzeba w rękawiczkach. Natomiast maść, która jest zrobiona z jaskółczego ziela na wazelinie farmaceutycznej z dodatkiem soli fizjologicznej Leomak, z dodatkiem anginy, no i jaskółczego ziela, tak jak mówiłam, taka maść Ci pomoże po prostu nawet lepiej, jak rękę umoczysz, jak jest taka maść z wazeliny i mokrą ręką wysmarujesz sobie, bardziej wpija ta wazelina, nic nie jest tłuste, nic się nie brudzi, bardzo jest skuteczna. No jeżeli takie ludzie mają, jeżeli mają pięty, to też można zrobić takie zgrubiałe i w ogóle. Także tutaj polecam bardzo serdecznie. Pozdrawiam bardzo serdecznie panią Marię S., męża i dzieci, jak również Alicję, wszystkie Alicje z Krakowa, z Wejherowa i ogólnie bardzo pozdrawiam, jak również wszystkich na Podkarpaciu, Grzegorza ze Studia Regnat i wszystkich. Tak, uważajcie, bo bardzo ludzie chorują na grypy różnego rodzaju, mocno, dość mocne te grypy jakieś są, więc <clears throat> stykać się w sklepie to z daleka z ludźmi, a jak towar, bo każdy dotyka, to przyjdź do domu, masz spirytus, to popryskaj lub dodatkowo wymyj, jeżeli to są owoce, to syp sody oczyszczonej, najpierw wymyj, potem sody oczyszczonej i później przemyj to wszystko, bo to owoce to może tysiące rąk macały te owoce. Ci, co zrywali, ci, co pakowali, ci, co myli, ci, co pakowali, ci przekładali do skrzynek, jeszcze ci inni <laughs> i tak dalej. Tak samo i jabłka, więc <laughs> proszę Państwa, to taki miszmasz, więc te wszystkie bakterie, które by się zatrzymały, czy nawet z powietrza, trzeba wymyć każdy ten, tak jak już powiedziałam, czy to jest kiwi, czy to jest jabłko, czy to jest pomarańcz, czy to jest mandarynka, cokolwiek macie ze sklepu, to proszę Państwa, trzeba wszystko, wszystko myć. A teraz to nawet są takie winogrona, które nie mają żadnego smaku, czyli albo myte 100 razy, albo ostatnio jak kupiłam, to w ogóle nie nadają się do zjedzenia, do wyrzucenia. Nie mają smaku winogrona, niczego, nawet na sok się nie nadają.
Bardzo dobrze też jest robić sobie soki, jak ktoś nie chce za słodkie, jak robi sobie z jabłka zielonego czy renety jabłka, obrać jabłko albo umyć, ale raczej obrać, wrzucić do blendera, dolać wody szklankę czy półtorej, zmiksować, jak masz mikser i wypić. Przelać, przecedzić, jak się nie zmiksowało i takie wypić duszkiem 1100 razy, 1100, słyszycie, razy zdrowsze, jak na przykład wody, jak kupisz tymbark czy coś tam, bo to wszystko jest zaprawiane. No ale też niektórzy lubią takie pić, ale później mają różne problemy, no ale jak nie posłuchają, to takim ludziom nic nie zrobić. Jak jest człowiek uparty, jak osioł, co nie chce iść, no bo kto inny taki nie jest uparty, to po prostu we wszystko uwierzy, wszystko by kupił, wszystko by zjadł, a potem będzie chorował, nie napiłby się zioła, bo wierzy tylko w tabletki, a tabletce jest właśnie to samo zioło, tylko utwardzone, co ktoś by ci podał herbatkę, żeby szybciej zadziałała, więc ja tutaj to tak radzę. Niektórzy mówią, że tam mają to, tamto z wątrobą, przetłuszczenie. Przecież można wątrobę wyleczyć korzeniem mniszka, nie ze sklepu, ale teraz się wnet nakopie, będzie ten mniszek, czy ogólnie jak zejdzie ten śnieg, będą ciepła, to już mniszek się będzie pokazywał. Będzie można dla siebie zawsze ukopać w czystego miejsca, proszę Państwa. I tak jak w tej książeczce pisze, co robimy z tym mniszkiem, proszę Państwa, lekarskim, on ratuje od nowotworu, raka, białaczki, wielu innych, a wiem to na 100%, bo już wiele się wyleczyło i dzieci, i wiele wszystkich innych, proszę Państwa, więc mniszek, korzeń mniszka lekarskiego, kwiatu robimy syrop z pierwiosnkiem, to jest na płuca, jakieś guzki, jakby prątkowanie było, czy inaczej zbieramy i robimy po prostu, a korzeń mniszka, który niszczy komórki nowotworowe, a nie niszczy naszych, jest coś wspaniałego, złoty lek, po prostu tu wszystko w tej książeczce piszę, jak wykonać pierwsze działanie, drugie, trzecie, ale zawsze wykonuje się to pierwsze, po prostu stosowany też jest na różnego rodzaju czerniaki, cholesterol, cukrzycę, przeziębienia, pęcherz moczowy, leczy zakrzepy, zapobiega żylakom, buduje odporność organizmu. Warto pić chociażby profilaktycznie, nie za dużo, tylko według receptury, ponieważ jeżeli by za dużo ktoś się napił, to obniży ci ciśnienie, będzie się słabo czuć. Pijemy, jeżeli robimy litr, na litr wody dwie płaskie łyżki, urywamy wszystko rękami, kruszymy rękami, nie musimy tego miażdżyć. W każdym razie przed włożeniem do gara trzeba opłukać wodą, żeby nie było zakurzone, żeby nie było piasku. Natomiast jak go wyrywamy z ziemi, to tylko oczepiemy z ziemi i nie myjemy, żeby nie oskubać tego krzemu.
żeby było go jak najwięcej. Więc tu, proszę Państwa, mniszek lekarski jest, faktem jest, że konwencjonalnie leczenie nowotworów, czyli chemioterapia, radioterapia daje przeżycie około 3,5 roku i potem nawrót średnie, natomiast jak się uda, natomiast po prostu, jakby to powiedzieć, leczenie mniszkiem, zatrzymanie raka i nowotwór to jest średnie ponad 12-letnie średnie. Jak będziesz przypominał, to dożyjesz swojego życia, ile ci Pan Bóg przeznaczył. No jeżeli się nie da, jak rozpoznają nowotwora u piersi kobiet czy prostaty u mężczyzn, czy białaczkę, to przyjmowanie wyciągów z mniszka lekarskiego trzeba szczególnie pić, bo niektórym się nie da operować, żeby zatrzymać na przykład zmiany zwyrodnieniowe stawów, to też pijemy mniszka, tylko nie za dużo, czyli dwie płaskie łyżki suszonego mniszka nakruszymy na litr wody, gotujemy 5 minut, zalewamy wrzątkiem, żeby szybko zawrzało i gotujemy od 3 do 5 minut, odstawiamy na 40 minut, potem przecedzamy, mamy tak jedną szklankę rano, jedną wieczorem, drugą na drugi dzień rano i wieczorem. Czyli mamy już te 48 godzin, gdzie wywar z tego korzenia mniszka na niszczenie komórek nowotworowych, rakowych, proces niszczenia zaczyna się już od 48 godzin, dlatego musi być równo zrobiona porcja, żeby była równa siła i moc leku, dlatego od razu gotujemy litr na dwie płaskie łyżki. I to jest 100% pewne, że się ktoś wyleczy, już się nie jeden uratował. Proszę Państwa, nie jeden, tylko bardzo dużo ludzi. Jest jeszcze wiele sposobów różnych na niszczenie, proszę Państwa, bo jeżeli ktoś ma szybkie przerzuty, coś tam, coś, to wtedy kruszymy w moździerzu na proszek, dajemy na malutką łyżeczkę, rano łyżeczkę, w południe łyżeczkę wieczorem, żeby szybko zatrzymać, żeby szybko zlikwidować, czyli musi być ten pyłek i popijany wodą. Czyli w ten czas robimy tak, jeżeli jest nowotwór, rak jelita grubego, to, tamto, coś z żołądkiem i tak dalej, więc wtedy kruszymy. Więc warto mieć tę książeczkę jak Pismo Święte, chociaż jest cienka, bo wyleczy człowieka z najważniejszych po prostu chorób, a Może ktoś chce tę drugą grubą też jest wyjaśnione. Także zapraszam, można do mnie zadzwonić 884 959 320. Ta jest, jesteśmy gośćmi na tej ziemi. Proszę Państwa, też tam opisane są w punktach różne choroby, leczenie, na co to, na co tamto. Proszę Państwa, wszystko jest w tych książkach zawarte. Można obydwie naraz kupić. Pamiętajmy, że przy każdym leczeniu przez 3,5 tygodnia do miesiąca nic nie cukrujemy, muszę Wam powiedzieć. Możecie tylko, jak już nie dacie rady, nie macie siły, posłodzić łyżeczką małą miodu. To jest wystarczające, a przy leczeniu nic nie cukrujemy. No bo wiadomo, że te raki, nowotwór i inne leczy się, lubią słodkie, czy te wszystkie inne, jak i pasożyty, więc tutaj jest tak, a nie inaczej. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Szklanka ma 2,5 setki bodajże, taką szklankę drugą, szklanka zwykła, więc jeżeli macie jakiś lek z nawłoci, tak na początku mówiłam, zaparzonej szklankę nawłoci, to proszę Państwa, tą setkę taką wypijamy sobie do południa, a drugą i tam trochę po południu, chociażby profilaktycznie 2 razy w tygodniu, że poczujecie, że nie dostaniecie tego zapalenia żadnego spowodowanego tym, że macie dużo, że ktoś ma dużo pasożytów, nawet nie wie o tym i dlatego są różnego rodzaju zapalenia. Jeżeli ktoś ma mocny katar, a ma babkę lancetowatą lub kupi w zielarskim, to może robić inhalację, równocześnie pić. Jeżeli ktoś ma zaropiałe w nosie, bo różni ludzie dzwonią, mówią jakieś kozaki, takie, nie takie, nie może ani oddychnąć przez nos. Proszę Państwa, warto miętę zaparzyć i robić inhalację lub pietruszkę robić inhalację, lub bo wszystkie te leki, które są na rozrzedzenie, czy żeby swoboda była w nosie, to po prostu są na bazie ziół, więc tutaj warto zastosować. Różne inhalacje można robić, można kupić, zrobić, nie tylko jeden raz, bo jeden, drugi czy trzy razy w ciągu dnia, nic się nie dzieje. Wciągamy nosem, jak się nie da, no to się nie da, ale wciągamy nosem, wypuszczamy buzią. Tak to się po prostu mówi.
Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, oglądajcie mnie tam na Facebooku. Ktoś odnalazł moje stare piosenki, które układałam, Drugi krąg, czyli o Smoleńsku i inne tam moje, które nagrywałam, to po prostu udostępniajcie, bo nawet nie wiedziałam, że ja z taką czułością nagrywałam takie piosenki, bo to jestem zajęta teraz czym innym, a tutaj widzicie Państwo, nie wiem, czy ta maszyna, ten al cały się tym interesuje i układa po kolei, czy nie mam pojęcia. No ale coś jest na rzeczy. Tak, pozdrawiam Was jeszcze raz, życzę wszystkim wszystkiego najlepszego. Dużo, dużo zdrówka, trzymajcie się.